Chcę się podzielić takim przemyśleniem. Będzie muzyka na moim kanale. Będzie gitara. Prawdopodobnie. Słuchajcie, króciutko. Gdyby udało się, była możliwość zmonetyzować nienawiść, która tutaj mnie otacza, czyli tak najkrócej, no bo trzeba powiedzieć przeogromną, niewyobrażalną masę nawały nienawiści, zmonetyzować, wykorzystać <laughs> pieniężnie, <laughs> monetarnie, pieniężnie, czy monetyzarnie, jak to się <laughs> dokładnie mówi, z korzyścią finansową, to byłbym bogatszy, <laughs> gdybym się stąd nie wyprowadził, a bardzo, tylko ciągle tu żył, a bardzo pragnę stąd uciec, tylko gdybym się stąd nie wyprowadził, tylko potrafił to na swoją korzyść finansowo wykorzystać. Tą masę nienawiści, wśród której tu żyję 15,5 roku ponad i której skutki ponoszę, jako ofiara po prostu przemocy i wścieklęcia nienawichy, to byłbym chyba bogatszy niż no, dowolny szejk, tudzież Elon Musk, nie wiem w tej chwili imię się tak czyta, ale ten pan <laughs> tak. Myślę, że sporo szans, żebym mógł konkurować <laughs> wśród najbogatszych ludzi świata. No to takie pozytywne rokowania, mało pozytywne. Naprawdę, naprawdę mogę tylko marzyć, żeby Pan Bóg pozwolił, pomógł mi stąd po prostu uciec z tego miejsca, gdzie żyję i mieszkam. Wszystkim życzę wszystkiego najlepszego i również dużo pieniążków, ale lepiej nie z takiego powodu. Lepiej nie z takiego powodu i nie w ten sposób. <laughs> I wzbogacenia się nie na takiej zasadzie. Szczerze. No i wszystkich ściskam i jeszcze raz dużo, dużo szczęścia, wszelkiego najpiękniejszego.